Cześć! Tu Alicja z Barbell Kitchen. Dzisiaj pokażę Wam przepis na dynię z chorizo. Zapraszam. Korzystając z okresu jesiennego i tego, że mamy jeszcze w sklepach dynię, pokażę Wam bardzo fajny przepis na śniadanie czy też na kolację. Nie skłamię, jeśli powiem, że takie danie jemy przynajmniej raz w tygodniu i polecam Wam, biegnijcie po dynię, póki jeszcze jest w sklepie, jest jeszcze w dobrej cenie. To danie jest aromatyczne, pikantne, na pewno przypadnie Wam do gustu. E, potrzebować będziecie przede wszystkim chorizo, czyli hiszpańskiej kiełbasy z papryką. E, uważajcie na to, co kupujecie w sklepie, ponieważ bardzo często ten produkt, jak przeczytacie etykietę, składa się w większości z tablicy Mendelejewa, jest bardzo dużo chemii, ulepszaczy, a tak naprawdę powinno być w niej tylko kilka składników, czyli mięso, sól, pieprz, papryka. W zasadzie to wszystko. Potrzebujemy również dynię, w zasadzie kawałeczek ważący mniej więcej pięćset siedemset gram. To jest tyle, ile mniej więcej w mojej misce. Ja sobie już wcześniej przygotowałam dynię, pokroiłam, żeby nie tracić czasu, nie pokazywać Wam, jak się kroi dynię. dynię. Potrzebny będzie czosnek, czerwona cebula, pomidory, najlepiej pomidory koktajlowe, sól, pieprz, papryczka chili oraz sekretny składnik, bez którego tak naprawdę to danie nie istnieje, czyli kumin. Kmin rzymski inaczej. Zabieramy się za krojenie kiełbasy. Chorizo kroimy na kawałki. Myślę, że jedna kiełbasa nie wystarczy, pokroimy drugą. Chorizo wrzucamy na patelnię, na w zasadzie łyżkę masła klarowanego. Moje chorizo wrzucam na gorącą patelnię i cyk. Podsmażam około pięć minut, a w międzyczasie przygotuję sobie cebulę i czosnek. Użyję dwóch ząbków czosnku. Czosnek po prostu posiekajcie drobno. Z papryczką chili uważajcie, ja nigdy nie wiem, ile jej dodać, ale dodam połowę. Łącznie z ziarenkami, wtedy mam pewność, że danie będzie pikantne. Do mojego mięsa dorzucam cebulę, czosnek i ostrą paprykę. Ale pachnie. Podsmażcie wszystko razem około siedem osiem minut, tak aby cebula troszeczkę się podsmażyła. Następnie dorzucam dynię. Patelnię przykrywamy. Całość powinna dusić się około dziesięć minut, tak aby nasza dynia zmiękła. W międzyczasie pokroję sobie pomidory, użyję powiedzmy dwie garści. Jeśli nie macie pomidorów koktajlowych, możecie użyć normalnych pomidorów, aczkolwiek dodajcie je totalnie na sam koniec, po to, aby nie zrobiła się taka pomidorowa pulpa. W trakcie gotowania, jeśli zauważycie, że cebula Wam się przepala, to oznacza, że należy troszeczkę podlać nasze danie.
aby dynia zmiękła. Na sam koniec dorzucam pomidorki. Dodajemy trochę soli, pieprzu, sól himalajską, of course. Trochę oregano. I teraz uwaga, gwóźdź programu. Kumin rzymski. Tak jak mówiłam, bez niego to danie nie ma racji bytu. A, powiedzmy, że dwie małe szczypty. Całość mieszamy, skrapiamy delikatnie oliwą i voilà. To jest to. Pięknie pachnie. Do ozdoby dorzucę troszkę oregano. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam na kolejne. Zapraszam też do odwiedzin na blogu Barbell Kitchen oraz kanał CrossTrek. A jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Dzięki!